O proszę, no trzecia konferencja to już na pewno nie jest przypadek. Witam Cię bardzo serdecznie i zapraszam na kolejną konferencję. Nie wiem jak Wy, ja lubię jabłka. Wy też? To trzymaj. Mam jeszcze drugie. Moi drodzy, chyba każdy z nas lubi, gdy jego życie przynosi dobre owoce. Na pewno masz wiele takich wyzwań przed sobą, które powinny zakończyć się jakimś efektem, czymś końcowym, żeby to nie pozostało bezowocne. My wszyscy lubimy, gdy nasze działania przynoszą owoc, ale pewnie masz takie doświadczenie w swoim życiu, że nie zawsze tak jest. Czasami się utyramy, czasami zrobimy bardzo dużo, a efekty są bardzo mizerne. Co w takim momencie robić? Masz pewnie dwa wyjścia. Pierwsze to się załamać i już nigdy nie podejmować działań. Słabe, nie polecam. Ale jest też drugie wyjście. Nie poddać się, a w tym, żeby nie poddać się, mimo że nawet twoje działania będą trochę bezowocne, może nam pomóc nie kto inny jak Maryja. Zobacz, że ile razy odmawiamy modlitwę Zdrowaś Maryjo, tam padają te słowa i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zobacz, że całe życie Maryi nastawione było właśnie na Pana Jezusa. Ona przyniosła nam Jego, dała nam ten najcenniejszy dar dla świata, ten najcenniejszy owoc, który przyniósł nam odkupienie. Także zobacz, że w naszej modlitwie możemy zwracać się właśnie do niej, do tej, która przyniosła błogosławiony owoc. I ona też może pomóc Ci, aby Twoje życie przynosiło błogosławione owoce. Także zapraszam Cię do tego, aby dziś podczas Twojej modlitwy zwrócić się właśnie do niej, a szczególnie pamiętać właśnie o Maryi w tym momencie, gdy Twoje działania przynoszą fiasko, gdy wszystko nie układa się tak, jak być powinno, bo ona może pomóc Ci dać wytrwałość, aby przeskoczyć ten moment, aby nasze życie naprawdę stało się owocne. Bez punktu kulminacyjnego trochę to wyszło. <laughs> Także nie bój się zwracać do Maryi w tych momentach, gdy jest naprawdę trudno, gdy jest słabo, gdy czujesz, że brakuje ci sił, bo właśnie ona może pomóc ci przynieść błogosławione owoce twoich działań. Oczywiście widzimy się również jutro. Do zobaczenia.